Jak pan się zdążył zorientować, w drodze są już Gosia i Romek.
Tak.
Nad łącznością z nimi i innymi sprawami technicznymi czuwa przydzielony panu asystent.
No tak, ale chyba go jeszcze... O! Jest! Właśnie się znalazł.
I bardzo dobrze. Dalej, jak to się mówi, wszystko w pana rękach. To plany poszczególnych etapów misji, kontakty i co najważniejsze, pozwolenie na poruszanie się w miejscach, do których normalny śmiertelnik nie ma nawet prawa wstępu.
Tak.
Wszystko jest w dokumentach, musi się pan z nimi zapoznać jak najszybciej, najlepiej od razu.
Rozumiem, tak.
Powodzenia.
Misja Natura. Natura 2000 to najbardziej ambitna inicjatywa, jaką podjęto w celu zachowania europejskiej przyrody. Jej głównym celem jest ratowanie rzadkich siedlisk przyrodniczych oraz ochrona roślin i zwierząt zagrożonych wyginięciem. Na wyprawę, której zadaniem będzie poznawanie terenów objętych tym programem, wybraliśmy Romka, ornitologa i obrońcę przyrody, i Małgosię, osobę ciekawą świata i wrażliwą na piękno. Przekonacie się, że mądre gospodarowanie na terenach chronionych przynosi korzyść zarówno ludziom, jak i środowisku, a dobre praktyki, czyli czynności wspierające przyrodę, zaskoczą Was swoją skutecznością. Romku, Małgosiu, zaczynamy. Rezerwat Kurze Grzędy. Kod obszaru PLH 220014. No, zgodnie z planem Małgosia i Romek powinni być na miejscu. Mamy podgląd? I bardzo dobrze. Mam pomysł. Jedziemy, muszę się osobiście przekonać, czy rzeczywiście się sprawdzą w terenie. Szwajcaria Kaszubska, w której położone są Kurze Grzędy, to nie tylko wyjątkowy region pod względem przyrodniczym, ale także kulturowym. Warto go bliżej poznać. Tym bardziej, że znajduje się tu kilka obszarów naturowych, czyli siedlisk przyrodniczych, chronionych w ramach europejskiej sieci Natura 2000. To pierwszy punkt naszej misji. Sprawdzimy, jak natura wpływa na aktywność tutejszych mieszkańców i czy oni potrafią z niej korzystać. Gosiu, Romku, przed wami pierwszy punkt naszej misji. Stowarzyszenie Kobiet z Gorzałego.
Jak Kaszubi się spotykają, to zaczynają od zażywania tabaki. Bo u nas na Kaszubach to je tak. Kto nie tabaczy, to nic nie znaczy. I ja tu od se zacznę, bo zawsze zaczyna się od siebie i potem tabakiera idzie w ruch. Róg idzie dokoła.
Jakie piękne stroje ludowe.
Tu do sobie full.
No jak wodu, to i wodu.
To chcemy leso zażyć. I w dwie dziury.
Tabaka. Sztypka to kaszubska potrawa regionalna. Wykonywana jest ze śledzi solonych i wymoczonych. Całość podawana jest w gęstym sosie śmietanowym wraz z ziemniakami w mundurkach, po kaszubsku pulci. I tak oto mamy pyszne pulci ze sztypką. Na razie wszystko zgodnie z planem.
Następny etap to gospodarstwo ze starym młynem wodnym.
Młyny wodne to klasyczny element kaszubskiego krajobrazu. Oprócz mielenia ziarna na mąkę, mają również inne zastosowania.
Jak pan korzysta z dobra, które płynie z natury?
No przede wszystkim wykorzystujemy energetycznie rzeczkę do napędu generatora, prądnicy, no i do napędu młyna oczywiście, do hodowli ryb, do nawadniania łąk.
Ale to pan specjalnie nawadnia te łąki?
Te łąki?
Polega to na zastawkach rowów melioracyjnych w okresie suszy. Mikroelektrownia ta pracuje cały czas. Bo Sprzedaje tą energię do sieci państwowej.
Pan sprzedaje tą energię, tak?
Dobra, nie czas na to. Musimy odwiedzić rezerwat Kurze Grzędy. Idziesz?
Aha.
No chodź już.
To na pewno tędy?
Spokojnie, już niedaleko. Zaraz będziemy na miejscu. Idą, schowajmy się. Gosiu, Romku, jesteście teraz w rezerwacie torfowiskowym Kurze Grzędy. To jest także obszar Natura 2000.
Torfowiskowy, ale tak bardzo jakoś zarośnięty. Te, co widzieliśmy poprzednio, to wyglądają trochę inaczej.
Masz rację, jest tutaj trochę niskich świerków, sosen, brzus. No ale to dobrze, że są, bo to świadczy o tym, że one obumierają. Musiał się podnieść poziom wody i one nie znajdują odpowiednich warunków i raczej ten obszar idzie w stronę torfienia, nie zarastania.
Poczekaj, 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 ktoś tam jest.
Sphagnum fallax.
Okay. Ja już wiem. To są znajomi botanicy z Uniwersytetu Gdańskiego.
Cuspidatum.
A co oni tam robią?
Wyceniamy.
Tak.
Ciekawe. Wyślij natychmiast namiary Romkowi i Małgosi. Muszą tam natychmiast się znaleźć.
Oxycoccus quadripetalus.
Przed nami jezioro Turzycowe. Jego cechą charakterystyczną jest specyficzny kolor wody.
Dzień dobry.
O!
O, jak miło.
Myślałam, że będzie piękne, błękitne jezioro.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A tu taka czerń.
To jest efekt substancji organicznych, które pochodzą z torfu i są rozpuszczone w wodzie. One dają takie ciemno-brunatne zabarwienie. Dzięki temu woda nabiera bardzo specyficznych własności, dlatego że jest nieprzejrzysta, światło nie dochodzi w głąb. Nie ma w związku z tym roślin żyjących głęboko w wodzie. Do tego woda jest bardzo silnie kwaśna, gdzieś pH jest około 3,5 do 4. W związku z tym bardzo niewiele zwierząt jest w stanie żyć.
Muszę się osobiście przekonać, jaki kolor ma ta woda.
To sobie popływamy.
Popływamy.
Jest to piękny przykład bardzo dobrze rozwiniętego i wykształconego jeziora dystroficznego z torfowiskiem przejściowym otaczającym je. Jest otoczone płem torfowcowym, które powoli w trakcie rozwoju przekształca się w torfowisko przejściowe.
A co to jest konkretnie to pło?
To jest mata, którą tworzą głównie mchy torfowce. Spojone są kłączami i rozłogami niewielu gatunków roślin naczyniowych, które tutaj rosną. Na przykład wełnianki wąskolistnej, która tu powszechnie występuje i owocuje. Pło torfowcowe nachodzi na taflę wody jeziora i obumarłe części roślin tego pła odkładają się w wodzie w postaci osadu jeziornego. Torfowisko przejściowe odznacza się niewielką liczbą gatunków roślin, które tu mogą występować. Główną masę tworzą mchy torfowce i na nich rośliny naczyniowe, na przykład żurawina i parę innych gatunków, na przykład rosiczka okrągłolistna może się już tutaj pojawiać. Tego typu torfowiska odkładają stosunkowo szybko obumarłą materię organiczną, z której z biegiem czasu tworzy się torf. To jest warstwa żywych roślin, głównie torfowców. Pod nią jest warstwa obumarłych roślin i trzecia część to warstwa torfu, który wytworzył się z tej warstwy torfotwórczej. W bardzo sprzyjających warunkach torf tworzy się w tempie około 1 do 2, rzadko kiedy do 3 mm na rok.
O, rzeczywiście. Trudno dostrzec w tej wodzie jakieś bogactwo życia. W ogóle trudno tutaj cokolwiek dostrzec. Woda jest brunatna, praktycznie nieprzejrzysta i światło dociera ledwo pod powierzchnię. Kwaśne i bardzo ubogie w tlen środowisko to nie jest miejsce, w którym chce się żyć. No, na przykład, pomimo wielu poszukiwań nie stwierdzono w tych wodach żadnych gatunków ryb. No cóż, jezioro dystroficzne. To na pewno nie jest miejsce dla wędkarzy. Przed nami Jezioro Wielkie, perła obszaru Natura 2000, Kurze Grzędy.
W latach 80. podjęto działania, dzięki którym w określonych punktach zaczęto blokować wodę wypływającą z rezerwatu. No i po jakimś czasie stało się to podstawą szerszego, wielkiego planu, programu mającego na celu restytucję osuszających się torfowisk.
To jest jezioro, które jest położone mniej więcej w centrum rezerwatu Kurze Grzędy. Z niego w obie strony płyną, no w tej chwili rowy odwadniające, ale kiedyś to były prawdopodobnie naturalne odpływy.
Czy to miejsce 40 lat temu, wtedy kiedy pan zaczynał tu pracę, wyglądało tak samo jak teraz?
Nie. Ten stan sprzed 40 lat był konsekwencją wcześniejszych działań, czyli odwodnienia torfowiska, które spowodowało obniżenie poziomu wody gruntowej w całym torfowisku i obniżenie poziomu wody w jeziorze. W związku z tym pierwotnie bezleśne torfowisko pokryło się lasem.
Jeśli ten stan by się utrzymał, to co byśmy teraz mogli zastać?
W wielu miejscach ten las rósłby znacznie wyższy, bo cechą sosen rosnących na torfowisku wysokim w borze bagiennym jest niska jakość techniczna drewna, niskie, pokręcone, sękate. Zanikłaby cała reszta roślin torfowiskowych, jakie tutaj utrzymywały się jeszcze tutaj w wilgotniejszych miejscach tu i ówdzie. Poza tym przesuszony torf ulega rozkładowi. To wszystko powoduje osiadanie powierzchni torfowiska.
O, spójrz. Kolejna przegroda wodna. Zapytajmy Gosi, czy wie, jak podnieść wody gruntowe w terenie. Gosiu, Gosiu? Mam dla ciebie zagadkę.
A, no to wszystko jasne. Zagadka rozwiązana.
Zobaczymy, na ile ten próg piętrzy wodę.
85 centymetrów.
One zostały wybudowane w 2007 roku. Efektem działania jest spiętrzenie wody. I to jest, można powiedzieć, dobrym wynikiem, bo tu osiągnęliśmy piętrzenie wody gdzieś tak od 60 do 100 centymetrów.
Czy ja dobrze rozumiem, że tajemnicą sukcesu ratowania torfowisk jest właściwe zarządzanie wodą, tak?
Tak, ponieważ przy odtworzeniu wysokiego poziomu wody w torfowisku może rozwijać się roślinność torfotwórcza i może dalej odkładać się pokład torfu, czyli będzie zachodził proces taki, który trwał tutaj od wieków, który okresowo był przerwany przez gospodarkę człowieka.
Plan ochrony dla tego rezerwatu powstał w ramach programu LIFE, a sieć Natura 2000 jest swego rodzaju nakładką na obszary chronione zgodnie z prawem krajowym. No i w ten sposób oba te rezerwaty, Kurze Grzędy, Jeziorko Turzycowe, wraz z przylegającymi obszarami pozostawia swoją niezależność i odrębność, ale zarazem wchodzi w skład jednej ostoi Natura 2000.
Jesteśmy w Sosnowym Borze Bagiennym. Odznacza się on kilkoma bardzo łatwymi do rozpoznania cechami. Po pierwsze, rozwija się na torfie wysokim. Po drugie, drzewa niskie, sękate, rozgałęzione, w ogóle drewno o niskiej jakości technicznej, a z gatunków charakterystycznych między innymi bagno i borówka bagienna, inaczej nazywana łohynią. To jest jeden z podtypów siedliska przyrodniczego, bory i lasy bagienne. Też siedlisko priorytetowe chronione w ramach ostoi Natura 2000.
Gosię i Romka musiałem sprawdzić w terenie, a przy okazji także i ciebie. Jak się będzie układać nasza współpraca w trudnych warunkach? Bo przed nami mnóstwo roboty, mnóstwo pracy. Dobrze.
To jezioro jest mieszkaniem pewnego zagadkowego chrząszcza. To jest pływak lapoński. To jest taki wodny chrząszcz drapieżny, który żyje właśnie w takich kwaśnych, bardzo ubogich w pokarm zbiornikach wodnych. I ten nieszczęśnik latać nie potrafi w ogóle. Jak chce się przedostać do drugiego jeziora, to musi na piechotę. Dlatego jest tak zagrożony wymarciem. To, że on tutaj występuje w tym jeziorze, się okazało dopiero kilka lat temu, kiedy sporządzono plan ochrony rezerwatu Kurze Grzędy.
Jesteś pewien, że nas w tym nie zobaczą?
Dobry sprzęt.
A czy bielwik jest tutaj chroniony w ramach Natury 2000?
W ramach Natury 2000 nie, chociaż oczywiście jest chroniony w ramach polskiego prawa. Natomiast korzysta jak gdyby też z tego parasola ochronnego, jaki daje Natura 2000, gdyż Natura 2000 tak naprawdę daje pewnego rodzaju taki parasol ochronny dla wielu innych gatunków, które są na przykład ściśle związane ze specyficznym siedliskiem przyrodniczym, które jest przedmiotem ochrony w Naturze 2000, zwłaszcza w naturze siedliskowej. Umożliwia to pośrednie jak gdyby ochronę wielu innych walorów przyrodniczych, bez których bez Natury 2000 ta ochrona byłaby znacznie słabiej umocowana.
Co? Coś ty zabił?
No chodził po tobie.
No co ty mówisz?
Mogę nic nie mówić.
No ale coś ty zabił.
Już nie odzywam się.
Co tu nam chcesz pokazać?
Słuchajcie, przyszliśmy tu, żeby zobaczyć taki najbardziej typowy dla torfowisk mszarnych gatunek ważki, który regularnie się rozmnaża właśnie w tego typu bajorkach, takie małe oczka na ple torfowcowym. Jego nie ma w Jeziorze Wielkim, natomiast właśnie woli coś takiego znacznie mniejszego, płytkiego. I ten gatunek nazywa się żagnica torfowcowa. Ważki są terytorialne generalnie w okresie rozrodu i tutaj samiec patroluje sobie brzeg jeziora, oblatuje tam i z powrotem. Jakby przyleciała druga żagnica wielka, to spuści jej manto i pogoni. I wiele gatunków preferuje takie małe torfowiskowe zbiorniki, choćby dlatego, że tam później dla larw nie ma żadnego zagrożenia, tak? Bo nie ma w takim zbiorniku ryb na przykład. Jest to bezpieczne miejsce, dobrze się nagrzewa też od słońca, bo to jest płytka woda i te larwy się znakomicie tutaj rozwijają. To jest gatunek chroniony, który występuje wyłącznie na torfowiskach wysokich i przejściowych. No nie, oczywiście coś za coś w takim zbiorniku, no są trudne warunki bardzo życia. Mówię, woda jest bardzo kwaśna, bardzo uboga w pokarm, jest znacznie trudniej tam wyżyć, ale te gatunki, które są ściśle przystosowane do takich miejsc, wtedy tam rozkwitają.
W okolicach najwyższego wzniesienia na Pomorzu Gdańskim, to znaczy w Wieżycy, znajduje się wyjątkowe cmentarzysko kurhanowe. Tak, tak, cmentarzysko kurhanowe. Musimy wysłać namiary Gosi i Romkowi. Rezerwat archeologiczny Uniradze to jedno z największych cmentarzysk kurhanowych w Polsce. Nazwa kurhan oznacza mogiłę, w której dawniej chowano od kilku do nawet kilkunastu zmarłych. Takie cmentarzyska funkcjonowały od 2 do 3 tysięcy lat, aż do nastania na tych terenach chrześcijaństwa. Należy im się odpoczynek. Zobaczyłem wystarczająco wiele. No, osobiście przekonałem się, że w terenie dadzą sobie radę. Dobra, wracamy do bazy. Wyślij im namiary na miejsce, gdzie sobie odpoczną i naładują baterię. No.
Dzień dobry, witam w ośrodku Drzewo Życia.
Dzień dobry.
Darek, bardzo mi miło.
Małgosia.
Dzień dobry, Romek.
To jest Łysa Góra, 220 metrów nad poziomem morza.
Łysa Góra to kojarzy mi się trochę z czarownicami.
Słusznie. I właśnie mijamy krąg związany z tym. To są kamienne kręgi.
Dwa widzę, tak?
Tak, jest zewnętrzny, męski i wewnętrzny, żeński. Zbudowano je po to, aby zneutralizować złą energię, bo ponoć te czarownice zostały tutaj spalone. Ponoć można ładować się tutaj mocą.
To ty musisz mieć 80 lat tak na oko.
Nie będę mówił, ile mam, ale coś koło tego pewnie będzie.
Coś koło tego, tak.
Wypiekamy tutaj wspólnie chleb i podpłomyki, dlatego że dla drzewa życia jest ważne to, żeby jeść wspólnie, jeść powoli, żeby ludzie robili sami pożywienie. Człowiek i natura żyją tutaj w harmonii, żyjąc pośród tych wszystkich pól, lasów, łąk, rzek. Dbamy o to, aby ludzie żyli u nas zdrowo, spożywali dietę nisko przetworzoną, uprawiali sport i korzystali właśnie z dobra natury, co wpływa na nich terapeutycznie.
Czyli przyjazne środowisko, zdrowe jedzenie i zdrowy sen. Mam nadzieję, że wypoczniemy.
Zapraszam.
Małgosiu, Romku, chciałem wam, to znaczy wygląda na to, że nasza pierwsza misja szczęśliwie... Gdzie wy jesteście?
A ty naładowałeś już baterię?
Chyba tak.
To możemy iść?
Idziemy.
Misja Natura Kurze Grzędy zakończona.